Dokument dziennik z laboratorium.
Mm.
Uhu.
Okej.
O mój Boże, doktor Mantis.
Na sam, na samym szczycie, Krzychu.
O, kolega, kolega, a czy właśnie, skoro on jest doktor Mantis, czy ja miałam jakiekolwiek możliwości kontakt, jakby, czy ja go znałam, jeżeli chodzi o eksperymenty?
A, tu.
Tak, część rozkazów i część raportów, które ty wysyłałaś, było od niego.
Nawet nie zdążyliśmy pogadać. A czasem spotykaliśmy się przy butli z wodą.
Nie, nie spotykaliście się. To było tylko korespondencja.
Bez sensu.
Szeregowi naukowcy się z nim nie spotykają.
Głupi snob.
Dobrze, że go rozstrzelali.
Okej, to czytamy, czy mamy przeczytać na głos? Co, jak, jak chcemy to zrobić?
Każdy, każdy to samo ma, tak?
Tak.
Tak.
Okej, no to każdy sobie myślę, no.
A, okej.
A,
Ale też myślę, że nasi
a widzowie?
A kim jest Wiktor?
widzowie muszą
Hu, tu, tu, tu.
klapkersem.
Wiktor to dyklapek. Nie?
Y?
Aha.
No, Larry to dopiero odkrywa.
Jesteście pewni?
<laughs> Y,
Kim jesteście?
Dzisiaj...
Co robicie?
Gdzie my jesteśmy?
Y?
Gdzie moja zbroja?
Gdzie jest moja zbroja?
Kim są te randony?
Ole opis.
Czemu zabijam losowych ludzi?
Akurat Frank.
Okej, czyli po pierwszym mailu wnioskuję, że ktoś nas infiltrował za pomocą super identycznego syntka.
Mówiłem, że śnią o elektrycznych owcach.
David, czy ty jesteś syntkiem? To by było zabawne i tak cię akceptujemy.
Totalnie, nie?
Stresujące warunki społeczne. To by brzmiało jak nasza, na, nasza drużyna. Bo tu jest napisane, że sprawdzi reakcję w stresujących warunkach społecznych.
Ej, ale, ale to nie masz dokładniej daty, kiedy przyszedł, kiedy została ta, ta cała ta komunikacja wysłana.
Nie, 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 nie ma dat.